Za mną dwie odmiany nowe, P T dwieście dziewięćdziesiąt trzy i dwieście dziewięćdziesiąt siedem. Są to najnowsze rozwiązania, które w mojej ocenie będą mogły śmiało, e, rywalizować z najlepszymi standardami rynkowymi. E, są to mieszańce wysokie, o dużym potencjale plonowania, o wysokiej tolerancji na choroby, e, szczególnie na suchą zgniliznę kapustnych. Tutaj P T dwieście dziewięćdziesiąt trzy również, e, dobra tolerancja na cylindrosporiozę. Jest to, e, segment odmian, które w badaniach hodowlanych dały wyniki wysoko, e, wysoko przekraczające standard, e, rynkowy. P T dwieście dziewięćdziesiąt trzy jest przykładem klasycznego wysokiego mieszańca, który, e, ma, mm, bardzo dobry wigor wi-, jesienny, jest, e, też d-, dobrze, e, oceniany w kategoriach przezimowania. Wysokie zaolejenie, e, to te cechy, które, e, też, e, są brane pod uwagę przy wyborze, e, odmiany. Wysoko zaznaczona tolerancja na osypywanie się nasion w końcowej fazie wegetacji. To jest też cecha, która jest pożądana, zabezpiecza nam przed, e, niepotrzebnymi stratami w momencie przed, e, zbiorem. E, odmiana, e, zarówno P T dwieście dziewięćdziesiąt trzy, jak i P T dwieście dziewięćdziesiąt siedem to odmiany gleb średnich i dobrej kategorii. E, lokujemy na, e, glebach równych, żyznych, żeby w pełni wykorzystać potencjał genetyczny. E, te odmiany myślę, że dajemy na to, co najlepsze mamy do dyspozycji, e, w gospodarstwie. Odmiana P T dwieście dziewięćdziesiąt siedem jest przykładem innowacji, która, e, też bardzo interesuje, e, klientów, ponieważ, e, do tych cech, które są charakterystyczne do P T dwieście dziewięćdziesiąt trzy, dodajemy również, e, m, wzmocnioną tolerancję na sklerotinię, czyli zgniliznę twardzikową. Jest to choroba, której znaczenie gospodarcze, e, jest coraz większe i być może przewyższa już nawet, e, straty, e, które powstają na skutek, e, presji suchej zgnilizny kapustnej. Naturalna, e, tolerancja na, e, chorobę, która pojawia się, e, w późnym okresie wegetacji, bardzo wzmocni tutaj, e, zdrowotność, e, o chorobę, która, jak powiedziałem, jest bardzo wyniszczająca i ograniczająca, e, plonowanie.